Kseniu, pływak B jest już gotowy?
Tak, i zamontowałam przycisk katapulty, tak jak sobie życzyłeś. Umożliwi ci szybką ewakuację z pływaka.
Miau.
Wciśnij to, a wyskoczysz z pokładu szybciej niż zdążysz powiedzieć całe moje pole marchewkowe.
Dziękuję. No to czas się przejechać i przetestować nowy przycisk. Wow!
Czekaj chwilę, przecież muszę ci powiedzieć, jak to działa.
Wciskam ten przycisk i wylatuję z pokładu jak z procy. Prościzna.
Najpierw musisz wyłączyć silnik, dopiero później wcisnąć przycisk.
Jasne, kochanieńka, a teraz otwórz proszę oktowłaz.
Jeśli nie będziesz pamiętał, żeby wyłączyć silnik, twój pływak będzie dalej płynął bez ciebie.
Będę pamiętał, otwieraj.
Ach.
Juhu! Iha! Juhu! Sprawdźmy, czy ta katapulta faktycznie działa. A. Juhu! Uhu. O, nie, mój pływak, zapomniałem wyłączyć silnik. O, nie. Zgłaszam, że nastąpił problem.
Zapomniałeś, mam rację?
No coś ty, nie.
E, o czym takim?
No dobra, już dobra, zapomniałem wyłączyć silnik, zanim wcisnąłem przycisk katapulty i teraz nie ma mojego ukochanego pływaka. Kapitanie, trzeba działać, musimy go odnaleźć.
Kseniu, włącz proszę oktoalarm. Oktonauci, wszyscy na mostek. Moi drodzy, straciliśmy pływak B.
A niestety konkretnie to ja go utraciłem.
Po pierwsze musimy ustalić, w jakim rejonie go poszukiwać. Dusiu, sprawdź lokalizator. Powinien nam pokazać, gdzie jest nasz pływak.
Już się tym zajmuję, kapitanie.
A, jest mój słodziak.
Zdaje się, że wpłynął w jakąś dziwną, wielką przestrzeń.
Kolumbiku, postaraj się sprawdzić i opowiedzieć nam, co to takiego. Kseniu, potrzebny nam natychmiast pływak C. Do sterowni!
Już prawie gotowe, szefie.
O, jak ja czekam, żeby znowu zobaczyć mojego pływaczka.
Spójrzcie, znalazłam kilka twoich zdjęć w pływaku B.
O, osobiście na nim malowałem te ząbki. A tu wygrywamy razem wyścig. A tutaj razem uciekamy. A. Mówię wam, nie ma pływaka nad pływak B.
Spokojnie, odnajdziemy go.
I to już wkrótce. Kseniu, pływak C jest gotowy?
Tak jest!
Ja!
Świetnie. Otwórz proszę oktowłaz.
Okej, już się robi.
Kapitanie, chyba jesteśmy blisko mojego pływaczka.
Za chwilę odholujemy go do bazy.
Jasne, bułka z masłem. A,
Widzicie to?
Niech mnie ktoś uszczypnie. To wielki las listownicowców.
Hmm. Lokalizator wyraźnie pokazuje, że pływak B znajduje się gdzieś w środku tego lasu. Musimy więc tam wpłynąć i... Kocurro, popłynie... Ko... Kocurro! O, my też, Kolumbiku.
A? Hm. Niezwykłe. Listownicowce to najwyższe podmorskie rośliny. Pną się tak wysoko, że w końcu są w stanie dosięgnąć słońca. Tak jak lasy na ziemi, tak i ten las jest schronieniem dla wielu stworzeń.
A zatem nie będzie łatwo znaleźć pływaka B w tak dużej przestrzeni. Ale lokalizator pokazuje, że jesteśmy blisko. Tędy. O!
Uważajcie, w lesie jest wielki rudy rekin.
rudy rekin? Momento, to na pewno pływak B, wracaj tu! Hej, coś ty powiedział o tym wielkim rudym rekinie?
Powiedziałem, że widziałem go w lesie i tyle. A ja się teraz tutaj pragnę skryć, także żegnam.
Czy to ten obiekt na zdjęciu?
Tak, nie mogę patrzeć. Te wielkie zęby mnie przerażają.
Oj, no co ty, to nie są prawdziwe, ja je sam namalowałem, widzisz?
O, przestań, bo nie wytrzymam.
Kocurro, lepiej przestań, bo jak nie, to...
To co?
To taki puchnący rekin. Kiedy coś go przestraszy, nabiera bardzo dużo wody, staje się jak balon i wtedy...
Dziękuję, już wiem, co wtedy, Kolumbiku.
Spójrzcie, jesteśmy coraz bliżej pływaka B.
Już do ciebie płynę, słoneczko. O, o, o.
Oj, o, o.
A, coś się wydarzyło, panowie?
Ojej, to płaszczka kolczasta.
Gdzie baba jak barytonem mówi?
Oj, to taka nazwa gatunku.
Chyba że tak.
Poszukujemy naszego pojazdu.
Zowie się pływak B, jest w kolorze rudym. Widziałeś go?
E -e.
Nasz lokalizator wskazuje, że powinien być gdzieś w pobliżu, ale nie możemy go znaleźć.
Hmm, nie wiem nic, co tu kryć, ale kto się zniży, to później się zbliży.
Ej, ale żeś pomógł płastuchu jak nie wiem co. Jeszcze będziesz coś chciał.
Zniży, a później zbliży?
Czekajcie, z dołu do góry. Kapitanie, ten las jest jak wielopiętrowy budynek, po którym można się wspiąć.
Aha, a dotąd szukaliśmy pływaka B jedynie na parterze.
A on jest, zdaje się, gdzieś na pięterku.
Oktonauci, do dzieła! Lokalizator pokazuje, że nasz pływak jest dokładnie tutaj.
To niby czemu my go nie widzimy? Gdzie się podział?
Hej, ty!
Hej ty! Tak ty!
Kto to mówi?
Ja przecież!
To ja!
Tutaj! Tutaj! Tu jestem, głuptasku!
Gdzie?
Tutaj! Nie widzisz? Znajdź nas! Nie widzisz? Znajdź nas!
Kapitanie, liściuchy do mnie przemawiają.
Liściuchy?
Przemawiają?
I mówią, że pływak B jest tutaj. Uuu, ale gdzie? Spójrzcie, tu są tylko chaszcze. Au, au. Widzę, widzę. Jest moje słonko! Tak! Tęskniłeś za panciem? <laughs> Ha, bo pancio bardzo.
Mówiłyśmy ci, że jest tutaj.
Przecież wy nie jesteście liściuszki.
Ale rybuszki!
Jesteśmy rybuszki!
Jesteśmy rybuszki!
One wyglądają jak liście wodorostów.
Dlatego tak łatwo nam się ukryć w lesie listownicowców, gdy tylko chcemy.
Ale już wracajcie. Koniec zabawy.
Wiesz, mamo, dali się nabrać.
<laughs> Że jesteśmy liśćmi.
<laughs> Gratuluję, dzieciaczki.
Oktonauci, a teraz akcja Wyciągamy pływak B.
Tak jest, kapitanie! Nie ma to jak być w swoim ukochanym cacku.
Tylko jakbyś chciał coś wcisnąć do dechy, to nie przycisk od katapulty.
Ha, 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 bardzo śmieszne.